Dobry wieczór, Polska! Dobry wieczór!
Najbardziej wyczekiwany debiut Fame M M A podczas gali numer dziewięć. Kamila Wybrańczyk, czyli narzeczona Artura Szpilki, byłego pretendenta do Mistrzostwa Świata w boksie, jakże znanego polskiego sportowca, będzie po raz pierwszy w życiu walczyła w zawodowym M M A. Artur Szpilka obiecał mi w wywiadzie, że nie wskoczy do oktagonu wymierzyć sprawiedliwość, gdyby coś się nie udało, ale przypomnijmy, Kamila pisze własną historię. pięć sześć lat ćwiczyła brazylijskie jiu-jitsu, stawała na podium w różnego rodzaju amatorskich zawodach, jest ogromną faworytką, mocno bije na tarczę, ale przypomnijmy, wyjście do oktagonu to nie tarcze, to nie trening.
No właśnie, ale jeżeli...
Artur Szpilka! Przepraszam, że się wciąłem, ale kiedy zacząłem Don Corleone we własnej osobie, to nie mogłem się powstrzymać. To był strach.
No, no, na pewno siły stoją za nią.
Artur Szpilka mówi, że on nie będzie w narożniku, że on będzie stał z boku, bo on nie ma cierpliwości do Kamili. Powiedział również, że trochę się o nią boi, bo Zusje to wariatka. No na pewno nie powiedział niczego, co byłoby kłamstwem. Kamiszka napisze swoją własną historię rodziny Szpilków.
A jej przeciwniczką jest autorka najbardziej oryginalnych wejść.
Jestem tutaj bardzo...
Nieprzewidywalna i spontaniczna, zarówno w oktagonie, jak i poza nim. Przywitajmy Zusje!
Говори за мной языком тела, ты непослушный, я заболела, меня не колышет, куда ты идешь и зачем покупаешь маршмеллоу. Говори за мной языком тела, ты непослушный, я заболела, зачем ты пытаешься быть одинаковой, будто новое эло. Пора нам раствориться в облаках, эта музыка убийца, и мы любим пострелять. Black and flash, этот цвет, ты тут с нами потусуйся, и нам больше не пизди, что это просто была туса. Не смотри на меня, ведь не твоя, не твоя.
Mateuszu...
Czy...
Не надо говорить, что ты
Czy ja dobrze widzę?
<laughs> Ale ja nic o tym nie wiem. Ja nic nie wiem na temat tego, żebym się żenił. No nie mów mi, że widzę to, co widzę. <laughs>
No nie, chcesz mi powiedzieć, że nic o tym nie wiesz?
Yy, panie i panowie, no ja wiem, że pod naszymi wywiadami wylewa się wiele miłości pomiędzy mną a Zusje, ale no nie dostałem ostrzeżenia, że dzisiaj biorę ślub.
No, powiem ci bardzo nieładnie.
I ja chyba muszę porozmawiać z Zusje, zdecydowanie.
A ja chyba zaraz z tobą porozmawiam, skoro nie jestem zaproszony na ślub.
<laughs> Zusje jest autorką najbardziej oryginalnych wejść do oktagonu oraz najdziwniejszych wywiadów, których ktokolwiek mi udziela, ale tego się nie spodziewałem. Jednakże obiecuję państwu, tutaj małżeństwo nie będzie grało żadnej roli, jesteśmy profesjonalistami i komentujemy, więc jeżeli moja przyszywana żona będzie dostawała łomot, to będę to mówił głośno.
I rozumiem, że dzisiaj nocy poślubnej nie ma. <laughs>
<laughs> Skoro ja się żenię, albo dobrze, jednak zapuśćmy na to jakąś zasłonę milczenia.
No to by wypadało. No dobrze.
Jestem za młody, by się żenić.
No ale Zusje chyba myśli inaczej.
<laughs> Chciałem państwa zaprosić na wesele. Zdecydowanie. Takiego wesela nie rozpisał nawet Wyspiański. Kamila tańczy do utworu Zusje. Panie i panowie, dziesięć lat różnicy. Kamiszka i Zusje zbijają żółwika. Zusje powiedziała, że ona nie ma oporów, lubi Kamilę, ale będzie chciała ją zdać w oktagonie. dziewięć lat różnicy w wieku między paniami. Oprócz tego zdecydowanie wyższa Zusje, metr siedemdziesiąt do metra sześćdziesięciu dwóch Kamili Wybrańczyk. Jestem bardzo ciekawy reakcji Artura Szpilki, on tutaj siedzi blisko nas. Zobaczymy, jak się potoczy ten pojedynek. Zusje jest skazana na porażkę wielką, wielką, przewie- przeogromną.
Sędzią klatkowym tego pojedynku jest Piotr Jarosz.
Faworytką jest Kamila Wybrańczyk. Tylko czy pokaże te swoje umiejętności? czternaście centymetrów zasięgu więcej dla Zusje. Reprezentantka Trójmiasta w różowym stroju, Kamila w czarnym.
Runda pierwsza.
Przypomnijmy, to debiut Kamili Wybrańczyk, natomiast Zusje ma dwa starcia na swoim koncie. Wygraną oraz porażkę. I zaczynamy. Słyszymy Artura Szpilkę, który krzyczy, wiedziałaś, na co się piszesz. Zaczyna od loła. Ależ tutaj wszedł prawy na szczękę Zusje. Pamiętajmy, że wykazała się Zusje wielkim charakterem w starciu z Martą Linkiewicz, mimo tego, że była cała zakrwawiona, mocno pobijana, walczyła przez całe trzy rundy. Oj, tutaj zamaszyste uderzenie, trafia Wybrańczyk!
<laughs> Trafia, trafia, to prawda, ale krzywdy nie robi.
Zusje ma przerażającą minę po tym uderzeniu. Oj, teraz zagoniła pod siatkę, jednakże wchodzić w parter z Kamilą nie jest najlepszym pomysłem. Lewy. Ależ prawy Kamili! Low kick wewnętrzny. Na razie Wybrańczyk dyktuje warunki. Teraz przestrzeliła. Artur Szpilka krzyczy, jak ona wchodzi, wal lewy prosty. Oj, tutaj nie było, ależ prawy!
Zdecydowanie częściej trafia Wybrańczyk.
Widać, ale Zusje mam takie wrażenie, że jeszcze bardziej te ciosy denerwują, jeszcze bardziej podkręcona.
Zdecydowanie tak, no Zusje ma przerażającą minę, przerażającą. Ależ lewy! Artur Szpilka stoi obok nas, zagłusza nam swoim dopingiem dla swojej wybranki. Ależ prawy low!
I pięknie.
Znowu! Oj, noga Zusje będzie zaraz mocno uszkodzona. Ale wydaje mi się, że to jest taka zasłona dymna, że Zusje będzie czekała na swoją szansę. Zostało tylko trzydzieści sekund, bo rundy u kobiet trwają tylko dwie minuty niestety. Prawy. Nos rozbity. Wybrańczyk zdecydowanie wygrywa tę rundę.
Tak, oczywiście ona zadała dużo więcej uderzeń. Według mnie nie skrzywdziła jeszcze swojej rywalki.
Widzimy, że obie panie doskonale się czują w oktagonie. Jednakże Zusje, jeżeli chce wygrać, musi tutaj przyspieszyć.
No,
Musi lepiej trzymać dystans. Wybrańczyk pomyliła teraz narożniki, poszła do złego narożnika. Kamila idzie. I teraz będziemy mogli za sekundkę zobaczyć powtórkę Zusje. Z tego co widzę, ma już rozbity nos. Żeby na weselu tak poobijaną być. Zobaczmy powtórkę.
tak jak widzieliśmy, ten cios spadł bardziej na bark.
Uderzenie w czubek głowy i trafiła prawym Wybrańczyk. Piękny prawy. No zdecydowanie częściej trafiała. Zdecydowanie ta runda idzie na jej konto. Wydaje mi się, że przy takiej przewadze zasięgu jak czternaście centymetrów, przy przewadze wzrostu na poziomie osiem centymetrów, no Kamila Wybrańczyk musi zacząć, Zusje musi zacząć zdecydowanie bardziej naciskać.
No tak, ona właściwie e, dosyć szczelnie się broni, natomiast no, sama nie zadaje jakichś uderzeń. Powinna wyprzedzać rywalkę, niższą rywalkę. No zobaczymy, zobaczymy.
Bariera wieku, jak widać, nie gra roli, bo trzydzieści cztery lata Kamili jak na debiut to naprawdę późno, jednakże pokazała się ze świetnej strony.
No widać, że jest bardzo mocno ustawiona do przodu, nie boi się jakby rywalki, nie boi się, że będzie skontrowana, tylko mocno wchodzi z ciosami.
Runda druga.
Obie panie się bardzo cieszą, uśmiechnięte do siebie.
Gotowa? Gotowa?
I zaczynamy. Kolejne sto dwadzieścia sekund.
Oj, teraz będzie parter.
Jest!
Dobrze broni Zusje, ale jest wyhaczona. Świetnie Kamila Wybrańczyk.
Jest akcja, która według mnie może zadecydować o tej walce.
Oj, Zusje od...
Oj, będzie problem.
Tak, mnóstwo ciosów. Zusje próbuje się bronić. Musi ją przyciągnąć do siebie. Musi się bronić inteligentnie. Na razie nie dzieje się jej duża krzywda. Nie, teraz dostaje dużo ciosów. Sędzia może zaraz przerwać.
Broń się, Zusje!
Sędzia mówi, broń się Zusje. Zusje próbuje się bronić.
Broni, broni.
Czy te ciosy zadają jej dużo krzywdy? Cios za ciosem.
I będzie balacha!
Idzie po balachę. I czy Zusje odklepie?
Tak, będzie balaszka!
Czy Zusje odklepie? Świetnie Kamila Wybrańczyk.
Łokieć mocno wyprostowany.
Oj, żebyśmy tutaj nie mieli złamania. Żebyśmy nie mieli złamania. Czy Zusje odklepie? Znając jej charakter, nie będzie chciała klepać, a to bardzo, bardzo niebezpieczne. Wyszła, wyszła z tego
Nie kop!
Wyszła, ależ!
Zusje. Ale Wybrańczyk świetnie, cios za ciosem.
Nie łap siatki!
Uderzenie za uderzeniem.
Nie łap siatki!
Czy Zusje przetrwa?
Nie łap
I będzie
I będzie duszenie zza
siatki! Nie łap siatki!
duszenie.
pleców.
Jest duszenie.
Czy udusi? Chyba jest tam przełożona ręka, niewiele widać z tej pozycji. Wchodzi za plecy. Świetnie Kamila Wybrańczyk. czterdzieści sekund do końca. Czy Zusje wytrzyma? Czy Zusje wytrzyma?
Ależ,
Kamila Wybrańczyk świetnie.
ależ sponiewierana w tej rundzie.
Zdecydowanie Kamila Wybrańczyk pokazała naprawdę wielkie umiejętności. To nie były górnolotne opinie.
Koniec!
Koniec! Zusje odklepuje, a Kamila Wybrańczyk wygrywa swój debiut w M M A. Artur Szpilka świętuje. Panie i panowie, dobre starcie. Naprawdę oglądało się to bardzo ciekawie. Wielki pokaz umiejętności Kamili Wybrańczyk.
Tutaj właściwie em, była ta dźwignia na łokieć, ale tak to jest u kobiet, że e, niektóre te dźwignie po prostu nie działają, dlatego że kobiety po prostu mają dużo elastyczniejsze stawy.
Zdecydowanie tak. Dobrze wybrnęła Zusje z tej balachy, ale potem się już nic nie dało zrobić. Nic się już nie dało zrobić. Widzimy Martę Linkiewicz przy oktagonie. Widzimy pas w oktagonie, a to chyba zwiastuje, że będziemy mieli ogłoszenie walki o pas. Kiedy ostatni raz robiłem wywiady w oktagonie, tutaj Kamila Wybrańczyk wyzwała na starcie Martę Linkiewicz. Zamiast tego zobaczymy jej walkę z Zusje. A teraz? Czy dojdzie do tego starcia? Na pewno w to wszystko chętnie wmieszałaby się Way of Blonde.
No, to były naprawdę był ciekawe, ciekawe zestawienie. No, pięknie się tutaj Kamila złożyła do tej balaszki. Naprawdę piękna, profesjonalna akcja.
I dziewczyny teraz, państwo tego nie widzą, przytulają się w środku oktagonu, rozmawiają. Nie widać cienia uszczypliwości, złości. Wszystko jest dobrze, obie się śmieją. A teraz czas na werdykt. I świętujący Szpila.
Zwyciężczynią w pierwszej minucie i trzydziestu pięciu sekundach rundy drugiej poprzez, a w zasadzie przez duszenie zza pleców, tak zwane mataleo, jest Kamila Kamiszka Wybrańczyk!
I teraz czas na wywiady. Ale najpierw panie muszą sobie poplotkować, porozmawiać. Być może Zusje właśnie zaprasza Kamilę na ślub.
Dobry wieczór, Polska!
Posłuchajmy zwyciężczyni.
Kamiszka, powiedz mi, bo zastanawiałem się, jak wychodzisz do klatki, kto się bardziej denerwował? Artur Szpilka czy Pumba i Cycu?
Wiesz co, ja się w ogóle stresowałam, że ja się nie stresowałam, naprawdę. Artur się tak denerwował, że przychodził mi i tylko denerwował, że wiesz, misiuniu, misiuniu to, misiuniu tamto, a ja już mówię, dobra, idź już stąd, <laughs> bo już wiesz, miałam go dosyć. Super, cieszę się, fajnie, dziękuję. E, fajne przeżycie. Nie wiedziałam, że takie emocje aż są tutaj, ale fajnie, podoba mi się. <laughs>
Pięć lat brazylijskie jiu-jitsu, patrzę na twojego trenera, Jędrek Loska, Loska stoi w, w narożniku. No, jak już miałaś dosiad, powiedz mi, wyciągnięcia, próba wyciągnięcia tej balachy, mega przeprost, mimo to Zusje nie odklepała.
No, ma bardzo te rączki takie giętkie, więc czasami tak jest, że się nie da wyciągnąć do końca tej balaszki, ale się udało duszonko zrobić.
Powiedz mi, czym jest dla ciebie to zwycięstwo, bo miałaś bardzo dużo propozycji.
Wiesz co, kurczę, powiem ci szczerze, ja naprawdę jak tu wchodziłam, to się nie stresowałam, ja to traktuję jako przygodę, żeby się sprawdzić, ale fajnie, cieszę się, bo takie nowe emocje to są, które gdzieś tam e, przyjęły się, no. <laughs> Fajnie.
Przede wszystkim, tak jak była umowa pisana, osoba, która wygrywa ten pojedynek, prawdopodobnie będzie miała możliwość stoczyć walkę. Tutaj są włodarze, ale,
Cześć, Martusia.
ale poczekajcie chwileczkę. Zanim to, chciałbym jeszcze dwa słowa z Zusje. Pozwolisz?
Jasne, oczywiście, pewnie.
Zapraszam. Dzień dobry.
No a ja się tak cieszę, jakbym wygrała.
Ale to jest w tobie niesamowite zawsze, Zusje. Masz tą energię. M- m- powiedz mi, co się dzieje u ciebie w głowie, kiedy była wyciągana, co się działo w ba- balach?
Nie wiem, tak sobie pomyślałam, żeby puścić rękę jak najbardziej luźno, żeby to wyciągnąć. Ja generalnie czułam się jeszcze na siłach, żeby przetrwać tą drugą rundę, ale to nie wiem, tak, tyle wysiłku mnie teraz kosztowało to wyjście tutaj, aż będę chyba płakać. Tutaj właśnie takie emocje mną targały. No trudno, generalnie z kobietą, która trenuje pięć sześć lat, przegrać to nie jest żaden wstyd w ogóle i tak była petarda, krew się polała, mega mi się podobało. No nie no, ja pomimo tego wszystkiego, no to jestem cieniutka, nie? Ja to mam harta, ducha, ale no nie wiem, no. Trenować, no właśnie ja nie wiem. To tak właśnie różnie tak jest, nie? Czasem coś we mnie podupada, czasem jest lepiej, ale było super. Dzięki, Kama, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo, jesteś fajną, fajną babeczką, dzięki.
Pa, kamień, papier, nożyce, kamień, teraz tak, to wczoraj to zrobiłam, to mi się wczoraj chociaż udało wygrać, dobra.
Dawaj. Dobra, dam ci wygrać teraz. Trzy, cztery. Trzy, cztery. Trzy, cztery.
A ja teraz zapraszam potężnych włodarzy i oczywiście Martę Linkiewicz, która jest w środku oktagonu.
Dziewczyny, przede wszystkim chcielibyśmy wam pogratulować walki niesamowitego charakteru. Naprawdę dałyście czadu i tak jak obiecaliśmy, jest z nami Marta Linkiewicz i Kamiszko, gratuluję tobie jeszcze raz zwycięstwa.
Zapraszamy na środek.
Zawalczysz z Martą o pas.
Ja również gratuluję. Hej.
Dzięki. Marta przypakowała. Łapa jest, siedzi.
Jest, jest. Mam nadzieję, że e, damy e, super popis e, i będzie to najlepsza walka w historii całej damskiej federacji, czy damskich walk w całej federacji.
Federacja się tutaj troszkę wycwaniła, bo walka miała być w czerwcu, ale jest siedemnastego kwietnia, więc tak naprawdę mam trzy tydzień odpoczynku i trzy tygodnie sparingów kolejnych, ale super, nie ma problemu.
Ja, ja, ja też się cieszę, że e, po wielu zawirowaniach jednak e, ta walka o pas zostaje, więc no, widzimy się za półtorej miesiąca i mam nadzieję, że będą ostre grzmoty na pełne trzy rundy.
Podejmuję się!
Dobrze, to ktoś coś?
Bardzo dziękujemy w takim razie. Natomiast ja jedną rzecz. Boxdel trzyma pas. Jeżeli patrząc na niego, może zróbmy jednak face to face na początku. Zapraszam dziewczyny.
Chodź tutaj, bo ja mam lepszy prawy profil.
Okej, a więc oficjalnie Marta Linkiewicz i Kamiszka o pas mistrzowski Federacji Fame M M A. Natomiast jeżeli mowa o pasie, moi drodzy, teraz walka, w której będzie pas wagi średniej stanie na szali. Także zapraszam po przerwie.